Siema, z tej strony Screeno, a to jest kolejny odcinek Fortess City Mixeli. Bodajże piąty. W poprzednim odcinku była e, eliminacja, no i tak, Wizwus, Chomli, Mystotów. Każdy z nich dostał po jednym głosie, dlatego jest z nami kostka. Jeśli wypadnie jeden, odpada Wizwus, jeśli dwa Chomli, jeśli trzy Mysto, jeśli cztery Tuf, a jeśli pięć i sześć, to po prostu rzucamy jeszcze raz, trzy, cztery, dwa. Odpada gruby Chomli. Ostatnio odpadł Berb, teraz Chomli, który kiedyś mu zjadł ręce. No, po prostu możesz już iść. Wróćcie na swoje miejsca. I tak, w dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym odcinku będzie zadanie. Jakim będzie... Dzień dobry! Tak. Przyszliśmy... E, to przepraszam. To komenda policji z... Skąd my jesteśmy? No z Mixopolis. Nie, powiem jakiś, nie wiem. Z Pabianowic. Co? I my szukamy poszukiwanego y, Jinky Klinkersa za posiadanie nielegalnej broni i za y, morderstwo świętego Mikołaja. O kurde. Y, tak jest, zostałeś aresztowany. Co, przecież byłeś w moim... W mojej... Przecież byłeś... Przecież miałeś wywalone na mnie. Tak jest. O, tam jest. Kufs, aresztujemy go. Co? Nie! Nie powtarzajcie, że Mikołaj nie żyje. Dobra, aresztujemy śmiecia. Nie, proszę, zostawcie mnie. Nie. Zaprosimy cię, Screeno, na rozprawę. A Kufs, ty przecież zostajesz. Dobra, ogarnijcie go. Proszę, nie. No dobra. No to będziecie mieli o jednego mniej. Trudno. W dzisiejszym odcinku będzie przejmowanie kapitana. Czyli takie przejmowanie flagi, ale zamiast flagi są kapitana, kapitanowie, bo coś są. No i będziecie po prostu, która drużyna najszybciej przejmie trzy, trzy razy, obojętnie jakiego kapitana, możecie nawet trzy razy przejąć tego samego i doprowadzić do swojej bazy, wygrywa. Jako że drużyna Meltusa wygrała w poprzednim odcinku, no to oni będą mieli lepszą pozycję, jakby oni będą mieli tak na podwyższeniu swoją bazę, a wy będziecie mieli tu niżej. No i właśnie, no nie możecie teleportować się. No, jakoś tak. Dobra, zaczynajcie. Ej, bo kapitanowie chyba nie mogą mówić, żeby nas nie alarmować i nie mogą ten, się ruszać w ogóle. Serio? No to ja mu dam tak w mordę na zachętę. Oj, postawcie go znowu.
No dałem mu tak w mordę na zachętę. Macie jakiś plan? Ja mam bardzo dobry plan. Będziemy robić to wszystko pod kopami. To jest bardzo dobry plan. Ja też mam tą wiertarkę, to ja się też ci mogę pomóc. No dobra, to mamy zarąbisty pomysł. Lecimy. Dobra, musimy mieć jakiś plan. Ogólnie. Musimy bronić Senseja Wu, który ma bardzo duży zakola. Tak jest. Dokładnie. Musimy go bronić. Yy, no to macie jakieś pomysły? No klasycznie. Hazard. Co? Tak, zapomnieliśmy, że on jest hazardzistą. No co? Może nie wiem. Weźmy jakiś zakład, że wygramy. O, ogarnij się, człowieku, przestań myśleć tylko o hazardzie. Co? Kasyno to mój drugi dom. <laughs> Ale nie, tak serio, tak jest. To znaczy, tak jest. Dobra, jakby bronimy Senseja Wu. W ogóle Kaj poszedł Javk. Jedziemy podbijać innych kapitanów, to czy no, przejmować ich. Dobra, to ja... Ja, no to niech zostanie tu, nie wiem, Snurtnaut i Glomp, a my idziemy. Dobra, musimy chronić i atakować, ale musimy najpierw chronić tego pajaca. No to nie wiem, niech reszta jakoś zostanie. Mamy dwóch latających, to się nam bardzo może przydać. Tylko na kogo idziemy pierwszego? Gdzie jest Sarjo? Ty jesteś jeden z najmądrzejszych ze mną. Na kogo pierwszego idziemy? Idziemy na Jamziego, ponieważ... Ponieważ ich jest najmniej w drużynie. Ich może tylko siedmiu bronić. A nas jest... Nas jest dziewięciu, więc... No. Ej, nas atakują już! A! Ała! Taran! Gobba, bierz go! Mam go! Nie! Tak się nie bawimy. Ej, tam się biją o Skrubza. Przecież ty nie możesz mówić, człowieku. Debil. Dobra. Yy, nieważne. Ej, bez kitu, tam się biją o Skrubza. Wbijamy się na trzeciego? Oczywiście, że tak, tylko ktoś musi chronić. Dobra, Flair, musisz z nami pójść, żeby wyciągnąć. Niech pójdzie z nami jeszcze Tentro, a wy chrońcie. Dobra, na razie jest tu bezpiecznie. Oła! Oła! On mi prawie złamał nogi. Bierzemy Senseja Wu. A my tu po co byliśmy? Dobra, przywalę mu. Au, mój glut. Dobra, walić to. Dobra, łatwo, mamy jeden punkt. Ej, patrzcie, co to jest!
Oni chcą nam ukraść Meltusa, macie bronić. Dawaj, koniko! Przepraszamy za, za całe zajście. Zajście nie! Ej, no jak tu nas za chwilę ten... Co się odwala? Czemu oni nas wszyscy atakują? Nie! Co? Co jest? Ej, nie! Dobrze, Flair! Uciekaj ze Skrubzem! Dobrze, uciekamy. Ej, co jest? Oni nam przejęli! Dobra, wskakujcie, lecimy na nich. Ej, dobra, taktyka z Flairem i Tentro jest strasznie O P. No to dawajcie, kradnijcie tak dalej kapitanów. Siema. O, siema bratku, witamy, zapraszamy. Lew, coś ty zrobił, debilu! On teraz ucieka, no nie! O! Dobrze, Skulzi. Leć do bazy. Dobra, wracamy jednak na tych. Już mają znowu kapitana. Ej, no nie! Nie, blokujcie! Nie, nie damy wam wziąć bloka. Zwalcie się! Bierz go, nie wiem, koba. Dobra, biorę. Nie ma! Ej! Zostawcie kapitana! Zostawcie kapitana! Nie, skąd się oni tu wzięli? Nie, oni nam wzięli kapitana! No i klapa. Dobra, przejęliśmy już drugiego kapitana, mamy drugi punkt. Ej, co jest? No weźcie! O Jezu, prawie na... spadł na nas. No co wy robicie? Dobra, drużyna Jamziego prze, przejęła dwa razy kapitana. Drużyna... Yy, drużyna Meltusa przejęła też dwa. Drużyna Mysta przejęła jeden raz, a drużyna Skrubza ani razu nie przejęła. Tak mówię. Ej, dobra. Jak tam się prezentuje nasza baza? Oj. Ej, dobra, idziemy na Jamziego. On jest najłatwym cel- najłatwiejszym celem. Kto idzie? Nurpnaut, Skulzi. Dobra. Dobra, chodźcie. Ej, nie, no dobra, to jest akurat już słabe. Ani razu nie wyszliśmy z naszej bazy. Każdy nas atakuje, no po prostu każdy. Ej, dobra, wi... Nie możesz mówić, debilu! Ja muszę mówić, bo jestem muzykiem. Nie, mus... nie możesz mówić, bo za chwilę zostaniemy zdyskwalifikowani. No, dobry piesek. E, dobra. E, widzę, że idzie na nas drużyna e, Mysta, ale mamy dwa punkty, tyle samo co drużyna Meltusa. Musimy teraz zrobić e, raz kozie śmierć. Każdy musi teraz pójść. Najlepiej by było na drużynę na drużynę właśnie się wyminąć z drużyną Mysta, żebyśmy wygrali.
Dobra, lecimy. Ej, oni wszyscy poszli kamikadze. No dobra, no to bierzemy... Oj, sorry. Dobra, no to bierzemy tego Jamsiego już. Nie, to już, już nam się nie opłaca grać. Wakey, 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 wakey. Dobra, weźcie sobie go. No i można było tak od razu, co nie? Ała. Dobra, mamy mysto. Ej! Dobra, lecimy. Ej, tam ci robią podkop, szybko, tentro, flare. Musicie lecieć. Jest! A więc wygrała drużyna Jamsiego, w końcu nie Meltusa. I tak, głosujcie, kto ma odpaść. Czy to ma być Gobba, Mysto, Kufs, Nurpnaut, Paladum, Javg, Glomp, Skulzy, Seismo, Sharks, Kram, Krau, Meltus, Flame, Compax, Torc, Zaptor, Splasho, Scrubs, Slambo, Globert, Vampos, Kamzo, Tuf, Kamilot, Sarjo, Krok czy Wizwus. Zagłosujcie w komentarzach, widzimy się w następnych odcinkach. Nara! Broń zabieramy i spędzisz w celi najbliższe dni. No, do rozprawy. Nara, dzięki, przyzwyczaj się ze swoim nowym kolegą. Jakim kolego? Od kiedy on jest w więzieniu?